dwudziestego szóstego czerwca miała miejsce uroczystość otwarcia Świetlicy Wiejskiej w Skarszynie. Inwestycji wartej ponad milion złotych, stanowiącej spełnienie obietnicy wyborczej burmistrza Marka Długozimy oraz wieloletnich starań radnego Rady Miejskiej Kamila Ankiera i świętej pamięci Jana Janusiewicza. Wydarzenie rozpoczęło oficjalne przecięcie wstęgi, którego dokonali burmistrz Marek Długozima, radni Rady Miejskiej Kamil Ankier i Małgorzata Wójcik wraz z przewodniczącym Mateuszem Staniszem, ksiądz proboszcz Leszek Urban, sołtys Mirosław Mazur oraz dzieci. Kolejnym punktem programu było poświęcenie budynku, którego dokonał ksiądz Leszek Urban. W ramach podziękowań sołtys Skarszyna Mirosław Mazur przekazał na ręce burmistrza dyplom oraz serce z drewna, specjalnie wykonane przez lokalnego artystę Abdulwahaba Al-Kepsiego, jak również tytuł honorowego przyjaciela Skarszyna. Następnie głos zabrał burmistrz Marek Długozima, dziękując za to wyróżnienie, podkreślając jednocześnie, iż ta piękna, funkcjonalna świetlica to sukces, na który złożyła się ciężka praca i zaangażowanie wielu osób. Na potrzebę zbudowania świetlicy jako pierwszy zwrócił uwagę świętej pamięci Jan Janusiewicz, którego dzieło kontynuował obecny radny Rady Miejskiej, wieloletni działacz sportowy, były sołtys Kamil Ankier, który również zabiegał o powstanie tej inwestycji. Burmistrz podziękował również obecnemu sołtysowi Mirosławowi Mazurowi za zaangażowanie i pomoc w przygotowaniu uroczystości. Kolejno dokonano odsłonięcia herbów gminy Trzebnica oraz Skarszyna autorstwa prezentowanego już Abdulwahaba Al-Kepsiego, które zawisły na ścianach nowej świetlicy. Zebrani goście skorzystali ze sposobności zwiedzania wnętrza budynku, w którym o oprawę muzyczną zadbały wnuczki świętej pamięci Jana Janusiewicza. Na wszystkich zainteresowanych czekały stoiska z rękodziełem skarszyńskich twórców, kawiarenka z lokalnymi produktami oraz księga pamiątkowa. Na plenerowej scenie koncertował zespół Mozaika, Justyna Kubiak z zespołem oraz kwartet smyczkowy Fundacji Forum Artis imienia Marka Tracza. Impreza towarzysząca otwarciu świetlicy trwała do późnego wieczora.